Tak, spójrzcie, normalnie jestem gapa. Się zastanawiałem właśnie nad zasilaniem do kamery nocnej. A tu się okazało, że ja po prostu jej nie podłączyłem do sekcji zasilania i sobie po prostu tutaj wziąłem, zatkałem, chyba zaślepiłem po prostu ukryte gniazdo w tej kamerze. Kompletnie zapomniałem o tym po prostu gnieździe w tej kamerce i będę musiał tu troszkę jeszcze poprawić, bo tu jest pod USB transmisja danych, że można przesyłać dane za pomocą USB, ale tylko przesyłać dane. No. I tak patrzę, spada zasilanie, jest 45%. No, powinno się włączyć już doładowywanie, bo już niedaleko rezerwy jest, można powiedzieć. A tu ja po prostu, kochani, zrobiłem taką akcję, że <clears throat> sobie zatkałem po prostu dostęp do zasilania, który powinienem podłączyć do powerbanku. No, że będę musiał tu troszeczkę tak włączyć wentylatorek, otworzyć okienko i dostać się do tego gniazda i to poprawić, bo to po prostu no, taka fuszerka mi wyszła, że hej. No, że po prostu będę musiał to poprawić. No, tak to jest. Wszystko bardzo ładnie się sprawdza, kochani. Jest cool. Muszę wyczyścić szybkę. No, jest cool. Ładnie wszystko funkcjonuje, tylko muszę jeszcze to poprawić. To poprawić, zrobić tak, żeby było ładnie i dostać się do wejścia, żeby podłączyć do głównego zasilania. No dobra, kochani, no to hej, pa, trzymajcie się.